Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam na imię Janusz. Chciałbym się z Wami podzielić moją opinią na temat pracy metodą Agnieszki Pietruszewskiej, na temat samej metody i jej skuteczności. Otóż byłem w sumie na dwóch szkoleniach u Agnieszki. Na pierwszym około roku temu i jakkolwiek wniosło to w moje życie bardzo dużo zmian, bardzo dużo zmian takich wewnętrznych, to szkolenie, na którym byłem około miesiąca temu, szkolenie w zupełnie innej konwencji, zupełnie tak naprawdę już innej metody, ponieważ Agnieszka ciągle powtarza, że jej metoda żyje wraz z nią i ciągle się upraszcza i rozwija. Muszę przyznać rację, udało jej się uprościć tą metodę w zasadzie chyba już do maksimum. Praca tą metodą jest niesamowicie łatwa. Jest to metoda, którą mogą stosować w zasadzie z łatwością nawet dzieci, ponieważ no, jest to praca tak naprawdę w świecie wewnętrznym, w wyobraźni. Skuteczność tej metody jest, można powiedzieć, niewiarygodna. Zdumiewa, jak łatwo można coś zmienić w swoim życiu, jeśli wie się jak, bo tak naprawdę główną filozofią tej metody jest to, że zmieniamy siebie, zmieniamy coś w sobie, a to oddziałuje na świat na zewnątrz, świat, tak naprawdę nasze życie dookoła. Więc no, zmieniając siebie, w ogóle wychodząc ze szkolenia Agnieszki, dostrzega się tak wielką zmianę sposobu postrzegania i patrzenia na różne rzeczy, tak wielką uważność na co dzień, że chodzi się z otwartymi oczami i, i nie dowierza się, że w danych sytuacjach, po przepracowaniu jakichś tematów oczywiście, reaguje się zupełnie inaczej. Coś, co wcześniej wywołało lęki, stresy, co robiło się odczuwając w sobie dany lęk, w tym momencie przechodzi totalnie bezemocjonalnie i po przeżyciu takiej sytuacji czasem siadam i takie wow, coś niesamowitego. Wcześniej nerwy, teraz totalny spokój. Co się zmieniło? Zmienia się niesamowicie układ w rodzinie, spokój. Co ciekawe, nie zmieniając innych, zmienia się pośrednio, ponieważ kasując w sobie jakieś wartości, powiedzmy, programy, cechy, które wywoływały jakieś reakcje w, na przykład u dzieci, automatycznie zmienia się zachowanie tych dzieci. Co mogę powiedzieć jeszcze o tej metodzie? Jest bajecznie prosta, jest tak naprawdę do zastosowania u każdego, jest niesamowicie skuteczna. Mogę ją polecić z czystym sumieniem wszystkim, zdecydowanie wszystkim, którzy chcą coś zrobić ze swoim życiem, którzy chcą przejąć, przejąć kontrolę nad swoim życiem. Poza praktyką Agnieszka prowadzi również część szkolenia ogólnie jest poświęcona teorii zasad działania wszechświata, zasad działania relacji międzyludzkich i ta całość wraz z tą praktyką no, daje niesamowity wachlarz możliwości do pracy nad sobą w życiu codziennym. Tak więc polecam, zachęcam, jeśli tylko ktoś chce coś zmienić. Um, uprzedzam, że nic nie spada z nieba i wszystko trzeba sobie wypracować. Niemniej jednak przy odrobinie chęci i maksimum zaangażowania efekty są niesamowite. Pozdrawiam wszystkich.